Pożegnanie listonosza. Listonosz odchodzi na emeryturę, mieszkańcy jego rewiru postanowili go jakoś pożegnać. Każdy na swój pomysł. Przychodzi do pierwszego domu, a tam otwiera facet, który bierze listy i wręcza mu czek na 200 zł. W drugim domu dostaje pudełko kubańskich cygar, w trzecim butelkę dobrej whisky. Przychodzi do czwartego, otwiera mu odziana skąpo ponętna blondynka, patrzy na niego kocim wzrokiem i zaciąga do sypialni. 1, 2, 5 orgazmów. Po wszystkim kobieta przygotowuje mu wspaniałe danie. Na sam koniec podaje mu kawę i banknot 10-złotowy. Facet z lekka zblazowany drapie się po głowie. To, co pani dla mnie zrobiła, było wspaniałe, ale po co mi te 10 złotych? Zastanawiałam się, co panu dać w związku z odejściem na emeryturę, ale w końcu, wie pan, mąż mi doradził. Pierdol go, daj mu dychę. A kawę to, wie pan, sama wymyśliłam. Programista rozmawia ze swoimi przyjaciółmi po fachu. Wczoraj w nocnym klubie poznałem świetną blondynę, a ty szczęściarzu. Zaprosiłem ją do siebie, wypiliśmy trochę, zacząłem ją dotykać, no i co, no i co? No ona mówi, rozbierz mnie. Nie może być. Zdjąłem z niej spódniczkę, potem majteczki, położyłem na stole, tuż obok laptopa. Nie pierdol, laptopa kupiłeś, a procesor jaki? Przychodzi Jaś do apteki i mówi, 6 prezerwatyw.
Może ciszej, z tyłu stoją ludzie.
Mówi aptekarka. Jaś ogląda się i mówi do stojącej za nim dziewczyny. A cześć, Ala, to jednak 7 proszę, proszę pani. Przychodzi mały Jasio do apteki i mówi do aptekarza. Proszę mi dać coś do zapobiegania ciąży. Aptekarz ściszonym głosem zwraca Jasiowi uwagę. Po pierwsze, to o takim czymś mówi się szeptem, a nie na cały głos. Po drugie, to nie jest dla dzieci. Po trzecie, niech ojciec sam sobie przyjdzie. A po czwarte, są tego różne rozmiary. Na to Jasio. Po pierwsze, w przedszkolu uczyli mnie, żeby mówić głośno i wyraźnie. Po drugie, to nie jest dla dzieci, tylko przeciw dzieciom. Po trzecie, to nie dla ojca, tylko dla mamy. A po czwarte, to mama jedzie do sanatorium i potrzebuje wszystkie rozmiary. Jasiu pyta taty. Tato, co to oznacza w teorii i w praktyce? Jasiu, zaraz ci to wytłumaczę. Spytaj mamy, czy dałaby Murzynowi za 2000 dolarów. Jasiu podchodzi do mamy i pyta. Mamo, dałabyś Murzynowi za 2000 dolarów? No wiesz, synku, meble by się przydały, pensja mała, dałabym ten jeden raz. Jasiu idzie do taty i mówi, że mama dałaby.
Jasiu, teraz idź do siostry i spytaj o to samo. Jasiu podchodzi do siostry i pyta. Siostra, dałabyś Murzynowi za 2000 dolarów? Pewnie, że tak. Miałabym na kosmetyki, imprezy, ciuchy. Jasiu idzie do taty i mówi, że siostra dałaby. Teraz, Jasiu, idź do dziadka i spytaj o to samo. Jasiu idzie i pyta. Dziadku, dałbyś Murzynowi za 2000 dolarów? Dałbym, bo wiesz, emerytura mała, a na starość coś bym sobie jeszcze kupił. Jasiu poszedł i powiedział, że dziadek też by dał. Tata na to. Wiesz, synku, w teorii to my mamy 6000 dolarów w kieszeni, a w praktyce dwie kurwy i pedała w rodzinie. Mama prosi Jasia. Jasiu, masz tu ostatnie nasze 50 złotych. Idź na zakupy, tylko nie wydaj wszystkiego, bo musi nam wystarczyć na cały miesiąc. Dobra, spoko, mówi Jasio. Idzie na zakupy, a na wystawie sklepu wielki miś. Ile kosztuje ten miś, pyta Jaś. 50 złotych. Jasio kupił misia i poszedł do cioci pożyczyć trochę kasy. A tam ciocia siedzi z kochankiem. Nagle wraca wujek, mąż cioci. Ciocia wpycha do szafy kochanka, Jasia i misia. Jasio mówi do kochanka. Kup pan misia. Nie mam teraz czasu. Kup pan misia, bo będę krzyczał. Dobra, ile ten miś? 50 złotych. Kochanek zapłacił. Jaś za chwilę. Daj pan na misia. Ale przed chwilą go od ciebie kupiłem. Daj pan misia, bo będę krzyczał. Kochanek oddał misia. I znów. Kup pan misia, daj pan misia, kup pan misia, daj pan misia. Wuj poszedł do pracy, kochanek został, a Jaś poszedł na zakupy. Wraca do domu z pełnymi torbami zakupów, kilkoma tysiakami w kieszeni i misiem pod pachą. Mama mówi, na pewno kradłeś, idź się wyspowiadaj. Jaś klęka przy konfesjonale i mówi, ja w sprawie misia, a ksiądz, no przecież ci mówiłem, że nie mam już pieniędzy. Poznał chłopak dziewczynę. Po kilku spotkaniach ona zdecydowała się zaprosić chłopaka na obiad niedzielny do rodziny. W związku z tym, że chłopak pochodził z biednej rodziny i nie miał za wiele kasy, nie wiedział za bardzo, w co ma się ubrać i co zrobić, żeby dobrze się zaprezentować. Po chwili zastanowienia wpadł na genialny pomysł. Przypomniał sobie, że ma w szopie starego junaka, więc w połączeniu ze starymi dżinsami i kurtką skórzaną będzie git. Poszedł do szopy, ogarnął całe siano, którym pojazd był przykryty i zamarł. Junak był cały zardzewiały. Już prawie się załamał, gdy wpadł na genialny pomysł. Wysmaruje go wazeliną. Jak pomyślał, tak zrobił. Junak świecił się jak psu jaja. W niedzielę pojechał do dziewczyny, ona czekała na niego przed wejściem i mówi: słuchaj, Kaziu, pamiętaj o jednej rzeczy. Po zjedzeniu obiadu nie wolno ci się odezwać. Kto zrobi to pierwszy, ten myje wszystkie gary. No, taka jest u nas tradycja. Kaziu myśli, niech będzie, no problem. Chyba ich porypało, jeżeli myślą, że ja, gość, będę mył gary. Weszli do domu, kwiatuszki dla mamusi, dzień dobry, witamy i tym podobnie. Obiad minął bez problemu. Wszystkim smakowało, skończyli jeść i cisza.
Nikt się nie odzywa. Ojciec myśli, no co ja się będę odzywał? Robiłem całą nockę, a teraz miałbym te gary myć? Nigdy w życiu, siedzę cicho. Matka myśli, no <laughs> chyba ich poczesało, jeśli myślą, że się odezwę. Cały dzień gotowałam, a teraz miałabym jeszcze zmywać. No a ta patelnia, o jaka urypana, nie ma mowy, siedzę cicho. Dziewczyna myśli, żeby tylko się Kazik nie odezwał. Kazik myśli, porąbani, przyszedłem w gości i myślą, że będę gary mył. Minęła godzina i cisza. Kazik się wkurzył, wziął swoją dziewczynę, położył na stole, zdjął majtki i zerżnął. Ojciec myśli, a co mnie kurwa obchodzi? Pewnie dymają codziennie. Ja się tych garów nie chycę, nie ma mowy. Matka myśli, a w dupie to mam. Jak pomyślę o tej patelni, to mi się słabo robi. Mijają 2 godziny, cisza. Kazik się wkurwił, wziął matkę, położył na stół i zerżnął. Ojciec myśli, no kurwa mać przegiął pałę, ale mam w dupie. Całą noc harowałem, to teraz nie będę garów mył. Dziewczyna myśli, no grunt, żeby się Kazik nie odezwał. Mijają 3 godziny i cisza. No, ale zaczął padać deszcz. Kazik podbiega do okna, patrzy, a tam całą wazelinę zmyło mu z junaka. Załamany myśli, no cholera, no odezwę się. Macie może wazelinę? A ojciec na to, dobra, dobra, to ja już kurwa te gary umyję.